Osocze bogatopłytkowe jest to zabieg, który wykorzystuje czynniki wzrostu uwalniane z płytek krwi. Zabieg polega na tym, że pobieramy od pacjenta krew z żyły, odwirowujemy ją, w wyniku czego oddzielamy płytki krwi z osoczem od bogatomorfotycznych elementów krwi i następnie w postaci mezoterapii wprowadzamy osocze w skórę pacjenta. Płytki krwi uwalniają liczne czynniki wzrostu, które powodują regenerację skóry, odbudowę, polepszenie jakości tej skóry. Taką zmodyfikowaną formą osocza bogatopłytkowego jest zabieg fibryny. Fibryna bogatopłytkowa ma strukturę trójwarstwową i nadaje więcej objętości skórze. Czyli tam, gdzie chcemy wykorzystać efekt wolumetryczny w naturalny sposób, głębiej możemy podać fibrynę. Na ten zabieg najczęściej decydują się pacjentki, które chcą naturalnego zabiegu, chcą wykorzystać naturalne siły odnowy organizmu. Nie chcą nic wstrzykiwanego z zewnątrz. Efekt jest widoczny w postaci rozświetlonej skóry, rozprostowują się zmarszczki, naturalny efekt liftingujący, uelastyczniający skórę. Ale całkowity efekt po zabiegu dopiero widzimy po 3 miesiącach, on powoli narasta.